Uda ci się.
Polska górą!
Luzuj, to tylko ja!
A w co ty się przebrała?
Nie wiem.
Użycie klepsydry bez przejścia próby w kuźni snów może mieć poważne konsekwencje. Nie chcę, żebyś przemienił się w precla czy in...
Gówno.
Drodzy agenci, oto...
Miłość, miłość w Zakopanem. Polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość czarzy twoje oczy.
Agenci, pora ruszać. Oho, oho, oho. Albert!
A pocałuj mnie pan w dupę!
Na mecie!
To byłoby tysiąc razy łatwiejsze, gdybym potrafiła wyżej skakać. Chwila, moment. Chcę, żeby mój banczu stał się...
Bogini seksu.
Czy coś.
Det här är väntan och spela lite Dota och pusha.
Oh, hello there!
Będę z tobą już na zawsze.
Why you bully me?
A czy ktoś marnuje senny piasek? To brzmi, jakby ktoś go marnował. Albercie!
A pocałuj mnie pan w dupę!
Poznaj...
Ej! Oszukujesz!
Może i
Jesteś po...
Nikt nie wyprzedzi mojego banczu. Dalej pokażemy temu śli...
Makowi, na co nas stać?
O, nie! Nie! Skręć tam! Tam!
Deja vu! Zobaczmy, jak rozwija prędkość!
Deja vu!
Uważajcie, ciołki! Jeśli coś się z tym stanie, skończycie jak debil.
Co się dzieje?
Nie wiem, choć się domyślam.
Ale Luni już nie ma. I ty wiesz o tym najlepiej.
Nie, nie ona. Jej przeklęta Ostatni raz czułem to, kiedy mnie uwięziła.
Cycolina.
Ale wiem, gdzie klepsydra została użyta. Tak. Znajduje się teraz na
Biedronce.
Szukają.
Bogini seksu.
Idziemy z tym lamusem.
Nie! Wy głupki! Seksochatu jest!
Dobra, jaki mamy plan?
Ja spier...
Kamy. No tak.
W sumie to prawie zawsze jest nasz plan.
Już nie żyjesz.
Seventy-five years later.
Ale co się z tobą dzieje, Jim?
Weź to ode mnie i bierz nogi za pas.
No elo.